Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym Grand Prix. Tym razem jest to Grand Prix Kanady, tak więc y, będzie się na pewno działo. Tor, tor bardzo ciekawy, sam w sobie e, bardzo niebezpieczny, bo jak wiecie, Robert Kubica miał tu bardzo, bardzo nieprzyjemny wypadek, który no zakończył się szczęśliwie, ale było ciekawie. Ten wyścig wtedy myślę, że zapadł wszystkim w pamięci ze względu właśnie na ten wypadek. No i ściana mistrzów, tutaj także będzie się działo bardzo dużo. E, kwalifikacje przebiegły po naszej myśli, naprawdę było całkiem, całkiem przyzwoicie. No i przyznam się szczerze, że jestem z tych kwalifikacji strasznie zadowolony, ponieważ dostaliśmy także nowe ulepszenia samochodu, które na pewno dają, dają nam jakieś tam dziesiąte, setne ułamki sekund, tak więc bardzo, bardzo fajnie. Sebastian Vettel pozycja pierwsza, my na pozycji czwartej, a nasz kolega Kimi Raikkonen jest na pozycji piątej, tak więc fantastycznie. Wszystko zapowiada się bardzo, bardzo ładnie. Za chwileczkę zgasną wszystkie światła i wyruszymy do wyścigu o Grand Prix Kanady. Tutaj bardzo, bardzo słaby start Hamiltona, nasz całkiem, całkiem przyzwoity. No i jeszcze Raikkonen od, od lewej strony, przepraszam, aj, wciskamy się tutaj, ależ ładnie się wciskamy. No i jest już pozycja trzecia, czy będzie pozycja, czy będzie pozycja druga, uślizg delikatny tylnej osi, aj, delikatny kontakt z Sebastianem Vettelem. No i jest pozycja, jest pozycja, która jest pozycja chyba jednak trzecia, dokładnie tak, pozycja trzecia, tak więc bardzo, bardzo udany start. No i możemy być z tego startu zadowoleni. dwudziestu kierowców, więc dwóch kierowców już odpadło z wyścigu. Ewidentnie tam doszło do jakiejś kolizji i wyścig zostaje wstrzymany. Tak więc czerwona, czerwona flaga. Samochody cztery, pięć i sześć na okrążeniu pierwszym, niebezpieczny wypadek. Tak więc startujemy z pozycji trzeciej po raz kolejny. No niestety opony na pewno na tym cierpią, ponieważ te starty naprawdę są dosyć, dosyć, można powiedzieć, tragiczne dla opon, no ale wystartowaliśmy po raz kolejny, całkiem niezły start, chociaż jest Sebastian Vettel, jest niemiecki kierowca, no i my wciskamy się po raz kolejny, Hamilton, Alonso, pozycja pierwsza, Alonso bardzo ładnie, wciskamy się cały czas i jest pozycja druga, tak więc bardzo, bardzo dobry start i Fernando Alonso delikatnie odjechał, ale tutaj bardzo wolno hiszpański kierowca, błąd, no i mamy szansę wskoczyć nawet na pozycję pierwszą. Fernando Alonso pozycja pierwsza, BERT drugi, trzeci Hamilton.
Tak więc naprawdę dzieje się tutaj bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo. Pit stop na szóstym okrążeniu. Tak więc będziemy musieli te opony delikatnie przyoszczędzić, gdyż już kilka okrążeń na tej mieszance opon zrobiłem. Tak więc myślę, że naprawdę będzie tutaj, będzie tutaj ciężko utrzymać te opony w idealnym, w idealnym stanie, no ale postaramy się jak najbardziej zrobić to, zrobić to po prostu dobrze. Fernando Alonso bardzo wolno w tym nawrocie, najwolniejszy nawrót w tym, w tym wyścigu, około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. No i wyjeżdżamy na tą bardzo długą prostą i po raz kolejny czerwona flaga, tak więc tam ewidentnie coś się stało. siedem, dwa, dwanaście samochody te spowodowały wypadek, tak więc naprawdę dzieje się strasznie, strasznie dużo. No i mamy kolejne wznowienie wyścigu, tak więc niezwykle, niezwykle ciekawie. Po raz kolejny startujemy. Po raz kolejny musimy wyruszyć, tym razem z drugiej pozycji jest Alonso, pozycja pierwsza, bardzo ładnie hiszpański kierowca, chociaż błąd delikatny, wciskamy się tutaj od zewnętrznej, no i jest pozycja, która, czy będzie tutaj pozycja przed Fernando Alonso, ależ ciekawy wyścig, ależ się tutaj naprawdę zapowiada dwunastu kierowców, Alonso jednak przed nami, tak więc dużo większa prędkość w zakręcie i my utrzymujemy pozycję drugą. Vettel, pozycja trzecia, tak więc także Sebastian Vettel ładny, ładny start, no i ta cała czołówka, widzimy, trzyma się jak na razie, no ale tych kierowców jest niezwykle, niezwykle mało, bo, bo jednak tylko dwunastu kierowców jedzie w tym wyścigu. No i tutaj ten wyścig niezwykle nieprzewidywalny, żeby na pierwszych okrążeniach prawie, no w sumie nie prawie, tylko dziesięciu kierowców zrezygnowało z dalszej jazdy, ponieważ są te jednak te wypadki, wciskamy się, ależ tutaj walka z Fernando Alonso, no więc to jest niesamowity wyścig w Monako, przecież dopiero w połowie wyścigu było kierowców dwanaście, dwunastu, przepraszam, tak więc, tak więc to jest jeszcze bardziej emocjonujący wyścig i tutaj od prawej strony będziemy starać się Fernando Alonso wyprzedzić ten strumień powietrza, pozwolił nam mieć dużo większą prędkość i jest przed ścianą mistrzów pozycja pierwsza, tak więc bardzo, bardzo dobry manewr i jeszcze Vettel i Hamilton, tak więc traci Fernando Alonso bardzo dużo pozycji. No i tam chyba Fernando Alonso popełnił błąd, ja na pewno mu nie przeszkodziłem, ponieważ byłem przed nim. No więc Fernando Alonso i Felipe Massa jeszcze wskakuje na czwartą pozycję. Ktoś tam jest w alei serwisowej, chyba Kimi Raikkonen. Czy dostaniemy taką informację od inżyniera? Chyba na razie żadnej informacji nie dostaniemy, ale widzimy to na naszej mapce, tak więc, tak więc jest Kimi Raikkonen w boksach. No i Kimi Raikkonen z tych boksów wyjeżdża, tak więc jest na pozycji jedenastej, jedenastej dokładnie, tak, za nim jest jeszcze jakiś kierowca, prawdopodobnie z tych słabszych zespołów, no a my utrzymujemy znakomite tempo wyścigowe i jak na razie będzie ciężko utrzymać tą pierwszą pozycję, ponieważ Hamilton jest dosyć blisko, będzie mógł używać systemu D R S na kolejnym, na kolejnym okrążeniu, bardzo blisko Lewis Hamilton. Sebastian Vettel także nie odpuszcza, chociaż Vettel ma już stratę około, myślę, dwóch sekund, prawie dwie sekundy, półtorej sekundy.
E, tak więc tutaj Hamilton utrzymuje, utrzymuje tempo, a my niespodziewanie pierwsza pozycja, tak więc bardzo się z tego powodu cieszymy. No i zespół na pewno trzyma mocno kciuki, ściana mistrzów. No tutaj ogólnie można w tej grze bardzo ciąć te szykany i nawet nie można, nie, nie dostaje się za to kary. No ale myślę, że myślę, że tutaj naprawdę jest całkiem, całkiem, całkiem to niezłe, ponieważ ta agresywna jazda, ten styl jazdy fajnie się prezentuje i na pewno dla was jest ciekawiej. Ten tor bardzo mało ściera opony, jest to chyba tor, gdzie najmniej te opory się, opony się ścierają. jeden siedemnaście dwieście dziewięćdziesiąt sześć to jest Alonso czas, a my chyba będziemy pobijać dokładnie tak o pół sekundy prawie, tak więc bardzo ładnie.
Miej świadomość, że masz jedną sekundę przewagi nad samochodem z tyłu.
Tak więc jest to tor, gdzie te opony ścierają się niezwykle, niezwykle mało. Zobaczcie, że ja trzy okrążenia przejechałem na, na se-, w sesji kwalifikacyjnej, tak więc wyjazdowe, główne i zjazdowe, czyli trzy okrążenia. Przejechałem dwa okrążenia, kiedy były dwa razy te czerwone, czerwone flagi, tak więc pięć okrążeń już na oponach, nie licząc tych, czyli osiem okrążeń na tych oponach, a one są po prostu mało co w ogóle zniszczone. Można by powiedzieć, że spokojnie można przejechać jeszcze na nich około czterech, e, czterech, spokojnie myślę, czterech, nawet pięciu okrążeń, tak więc zobaczymy, czy uda nam się to tutaj wykorzystać i czy uda nam się przejechać, e, przejechać na tych oponach jeszcze, jeszcze tyle okrążeń. Mam nadzieję, że się uda, ponieważ
Według naszych obliczeń Vettel powinien zjeżdżać do boksu w przeciągu trzech okrążeń.
trzy okrążenia Sebastian Vettel powinien zjeżdżać, my także gdzieś około, około trzech, nawet dwóch okrążeń, ponieważ BERT najlepszy czas okrążenia jeden piętnaście sto sześćdziesiąt sześć, tak więc całkiem nieźle, chociaż brakuje dużo do, do czasów ligowych, na pewno te czasy byłyby w granicach jeden trzynaście.
To był najlepszy czas wyścigu, zatrzymaj.
No ale my nie musimy za bardzo się tutaj spinać, ponieważ ci kierowcy jadą takim, a nie innym tempem, cały czas nadrabiamy nad Lewisem, tą przewaga się powiększa, jest już dwie i pół sekundy, tak więc, tak więc ta przewaga naprawdę jest bardzo, ale to bardzo duża, jeżeli chodzi o, o czas, w którym tą przewagę uzyskaliśmy. E, tak więc e, ja się z tego powodu bardzo cieszę, ponieważ jesteśmy bezpieczni, widzimy, że, że Kimi Raikkonen jest daleko, daleko, daleko z tyłu, on dopiero jest w drugim sektorze, no a my za chwileczkę w sumie już rozpoczynamy sektor trzeci, no i ta przewaga nad Lewisem Hamiltonem cały czas wzrasta, jest to trzy sekundy i dziesięć tysięcznych, tak więc bardzo, bardzo bezpieczna przewaga, jeżeli nie popełnimy tutaj błędu, myślę, że spokojnie, spokojnie będziemy cały czas uciekać.
Masz trzy sekundy przewagi nad samochodem z tyłu. Spróbuj ją powiększyć.
No i ten niezwykle ciężki zakręt, ściana mistrzów, szykana. No i ta przewaga powinna cały czas wzrastać, tak więc my możemy naprawdę jechać ten wyścig spokojnie, przede wszystkim swoim tempem o sekundę. Na jednym okrążeniu ja ten czas powiększyłem, tak więc znakomite tempo. Lewis Hamilton ewidentnie odpuścił, no i my będziemy starać się tutaj jechać jak najszybciej i jak, jak najlepiej. Piąte okrążenie wyścigu. E, o paliwo martwić się nie musimy, chociaż pasowałoby na kolejnych kółkach włączyć sobie oszczędną mieszankę. Dzięki temu przyoszczędzilibyśmy, ponieważ na oponach typu, e, typu tego głównego na pewno to tempo nie będzie aż takie dobre, no a my cały czas w tym momencie powiększamy przewagę nad Hamiltonem, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części wyścigu o Grand Prix Kanady. Wyścig niezwykle ciekawy, wyścig naprawdę zapowiada się bardzo interesująco. No a kolejny wyścig to Grand Prix Wielkiej Brytanii i będzie to prawdopodobnie wyścig deszczowy, e, więc naprawdę będzie się działo, będzie się działo bardzo, bardzo wiele.
Hamilton ma ponad pięć sekund straty.
No a my powróćmy do wyścigu i zobaczmy, że przed chwileczką widzieliśmy, było prawie pięć sekund przewagi nad Hamiltonem, więc Hamilton ewidentnie te opony ma zniszczone. No Mercedes tymi oponami nie potrafi zarządzać, więc my dzięki temu e, po prostu
Zjedź podczas tego okrążenia. Zjedź do boksu podczas tego okrążenia.
zyskujemy bardzo, bardzo wiele. Mamy zjechać podczas tego okrążenia, ale może jeszcze przejadę, może jeszcze przejadę sobie jedno pełne okrążenie, zobaczę, jak te opony będą się spisywać.
Za tobą zwolnij tempo. To dla nas dużo.
Jak na razie jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Trzymają bardzo dobrze, bardzo dobrze się spisują. Zyskujemy cały czas nad Hamiltonem, jest to już prawie sześć sekund, tak więc, tak więc myślę, że naprawdę całkiem, całkiem przyzwoicie. Te straty w sektorach poszczególnych nie są zbyt duże, bo około trzy dziesiąte sekundy, tak więc jeżeli zyskujemy nad Hamiltonem, a te, te przewaga cały czas wzrasta, a, a straty są naprawdę niezbyt wielkie. Spokojnie myślę, możemy jeszcze na tych oponach przejechać jedno pełne okrążenie, no ale zobaczymy pod koniec.
Biegamy w pełnej gotowości.
Są, są myślę naprawdę całkiem niezłe te opony.
Zjedź do boksu pod koniec okrążenia.
Przede wszystkim spisują się naprawdę dobrze, ponieważ ścieralność tych opon jest równomierna. Więc, więc to jest dobra, dobra tutaj informacja dla naszego zespołu, ponieważ Lotus naprawdę te opony, te opony ściera całkiem, całkiem przyzwoicie. Jeszcze jedno okrążenie spokojnie mogę przejechać na tych oponach. Myślę, że, że Hamilton i Vettel, nie wiem, czy będą zjeżdżać. Zobaczmy, Vettel zjeżdża, a Hamilton jedzie dalej. Tak więc Sebastian Vettel już nie wytrzymał na tych oponach, postanowił zjechać do alei serwisowej, do swoich mechaników po wymianę opon na opony główne.
Vettel właśnie założył na swój samochód nowy komplet opon podstawowych.
Dokładnie tak, i Hamilton pozycja druga, Massa, Jenson Button i przepraszam, Gutierrez teraz pozycja czwarta, tak więc no Force India. Znakomicie Vettel wyjeżdża przed, przed jednak Estebanem Gutierrezem, Felipe Massa pozycja trzecia, Hamilton pozycja druga. No a my nadal widzimy, poprawiamy swoje czasy okrążeń, jest to już prawie siedem sekund nad Lewisem Hamiltonem, więc po prostu, więc po prostu przepaść, po prostu przepaść Lotusa. E, no przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się aż tak dużej przewagi nad kierowcami. No było tych zdarzeń na torze bardzo dużo, no ale czy aż tak szybko odjechałbym od Hamiltona? Naprawdę bardzo, bardzo myślę ciekawy i emocjonujący wyścig, chociaż jedziemy sami, no to na pewno tutaj myślę, że Lotus pokazuje pazur i pokazuje, że naprawdę stać tych kierowców, stać ten zespół na znakomitą jazdę. E, musimy przejechać pełnych dziesięć okrążeń na oponach typu głównego, ale to nie będzie najmniejszego problemu, ponieważ, e, ponieważ jak opcjonalne wytrzymały ponad dziesięć, no to spokojnie wytrzymają i główne ponad te dziesięć okrążeń. Pirelli w tym, w tym właśnie wyścigu radzi sobie znakomicie, oczywiście opony Pirelli, no a my możemy być zadowoleni z naszego tempa, które jest po prostu wyśmienite, wyśmienite tempo. I zobaczmy, na której pozycji, jaką przewagę przede wszystkim będziemy mieli. Jest Lewis Hamilton, który ma stratę siedmiu sekund, tak więc bardzo duża, bardzo duża strata. No i my będziemy musieli utrzymać znakomite tempo do samego, do samego wyścigu, ale tak jak mówiłem, możemy włączyć sobie wzbogaconą, przepraszam, z mieszankę ubogą, ponieważ jak wiecie, to tempo cały czas nasze jest bardzo, bardzo dobre, no i pod koniec wyścigu będziemy mogli sobie włączyć wzbogaconą mieszankę, aby na przykład, jakby to powiedzieć, mieć potrójny, potrójny rekord, czyli znakomity wyścig i oczywiście najlepszy czas okrążenia i mam nadzieję, że, że dublet, chociaż, chociaż no tutaj widzimy, że Raikkonen całkiem niezłe tempo,
Samochodem z tyłu. Próbuję zmniejszyć stratę.
całkiem niezłe tempo Raikkonena, ale Hamilton chyba nie odda jednak pozycji pierwszej, chociaż jeżeli doszłoby do walki pomiędzy nami, no mogłoby być ciekawie, mogłoby być gorąco na ścianie mistrzów, działoby się na pewno bardzo dużo. Jest mod jak najbardziej na, na tym odcinku i, i w całej formule. Jeżeli, jeżeli ktoś jeszcze tego nie wie, to właśnie o tym mówię, powtarzam się po raz kolejny. Jeżeli delikatnie uderzymy bandę, kompletnie rozwalimy cały samochód, więc ten mod jest naprawdę bardzo, ale to bardzo, jakby to powiedzieć, taki agresywny, bardzo mocny, więc musimy przede wszystkim uważać. Uważać także na, na nasze tempo, ponieważ jeżeli to tempo będzie zbyt duże, a przesadzimy, no to możemy znaleźć się na bandzie. Cały czas ta przewaga się utrzymuje. To jest dobra informacja dla nas, dla naszego zespołu. pięć, w granicach pięć i pół, pięć i osiem dziesiątych sekundy na, na tej ubogiej mieszance. Więc co by się działo, gdybym ja włączył mieszankę wzbogaconą? E, powiem szczerze, nie chcę nawet myśleć. Jest dziesiąte, jedziemy w sumie końcówkę dziewiątego okrążenia, za nie, niebawem zaczniemy dziesiąte okrążenie i cały czas przewaga się powiększa. E, cały czas, ależ tu, ależ tu było blisko i delikatnie uszkodzone przednie skrzydło. Mówiłem, mówiłem, że jest, że jest po prostu niebezpiecznie. Standardowa mieszanka paliwa, zaczęliśmy delikatnie tracić mm, tą przewagę.
E, trzymamy się planu, myślę, że cały czas ten plan zostanie wykorzystany, e, tak więc ja utrzymuję dobre, dobre w miarę dobre tempo. E, no i zobaczmy, e, zobaczmy, czy ta przewaga nasza będzie cały czas malała nad Lewisem Hamiltonem. E, ile będzie teraz sekund? E, jest cztery i jedna dziesiąta, tak więc musimy w miarę, w miarę utrzymać tempo, chociaż ja, e, ja chciałbym przeoszczędzić swoje opony, ponieważ Lewis Hamilton jedzie teraz naprawdę znakomitym tempem i te opony na pewno w jego samochodzie nie będą aż tak, aż tak dobre, aż w tak dobrym stanie, jak po prostu to, to było na początku tych okrążeń, więc my musimy starać się jechać w miarę równo, w miarę systematycznie i utrzymywać tą przewagę, aby po prostu Lewis Hamilton nie miał systemu D R S. To jest, myślę, najważniejsza rzecz i jeżeli on będzie sobie za nami jechał, naprawdę na tym torze wyprzedza się dosyć trudno e, i nie jest wcale tak prosto. Jedynym momentem, gdzie można wyprzedzić, jest praktycznie ta długa prosta przy użyciu systemu D R S, mm, ponieważ na ścianie mistrzów na pewno Hamilton nie chciałby się znaleźć dwie i pół sekundy, więc stracimy dosyć konkretnie. No i na pewno będziemy starać się tutaj jechać, e, takim w miarę optymalnie równym tempem, e, oszczędzając opony, ponieważ jeszcze pełne osiem okrążeń do mety, tak więc bardzo, ale to bardzo dużo. No i to tempo musi zostać zachowane do samej mety, tak więc będziemy starać się tutaj jechać jak najlepiej i jak najpewniej. Lewis Hamilton jest dosyć blisko dziesięciu kierowców, tak więc kolejna dwójka odpadła z tego wyścigu. E, za nami jest Lewis Hamilton, Felipe Massa i Sebastian Vettel na trzeciej pozycji. Mm, tak więc niespodziewana w sumie pierwsza, pierwsza czwórka. Massa i Hamilton, w sumie nie spodziewałem się, że będą tak wysoko.
Kimi zjeżdża na tym okrążeniu do boksu po nowe opony.
Vettel wiadomo, znakomity bolid.
Złap
No ale my na pozycji pierwszej, mm, fantastycznie. E, no i widzimy, że momentalnie, momentalnie tutaj poprawiamy swoje czasy okrążeń.
Nie masz dużej przewagi nad samochodem z tyłu, tylko dwie sekundy.
Dwie sekundy przewagi nad Hamiltonem, który jedzie na chyba wzbogaconej mieszance.
Kimi odpadł z wyścigu.
E, no i, e, kolejny kierowca, czyli ha-, e, przepraszam, Raikkonen. Raikkonen odpada z tego wyścigu, więc kolejny pechowiec. No niestety punktów Lotus zbyt dużo. E, zbyt dużo w tym wyścigu, e, nie będzie miał. Bardzo blisko Lewis Hamilton. E, cały czas ta przewaga tych sektorów jest w naszym zasięgu. No i będziemy starać się tutaj bronić przed Lewisem Hamiltonem, który to jednak widzicie, że tempo ma bardzo dobre, chociaż pod koniec wyścigu może już nie być aż tak dobrze.
Za tobą jedzie na pełnych obrotach. Próbuje zmniejszyć
Bardzo blisko Lewis Hamilton, chociaż na tej szykanie na pewno nie zaatakuje. E, ostatnia dawka systemu, systemu K E R S, no i będziemy się bronić na kolejnym okrążeniu.
Twoja przewaga nad Hamiltonem maleje. Zalicza okrążenie całą sekundę szybciej od ciebie.
Całą, całą sekundę szybciej? No, wydaje mi się, że nie aż tak szybko. No ale na pewno jest to dobry kierowca, który będzie chciał zaatakować właśnie, właśnie na tej długiej prostej, gdzie będziemy używać systemu, systemu D R S. Ja będę się bronił Kersem i ten Kers będę próbował zostawić troszeczkę go na tą długą prostą. Na tą prostą startu mety myślę, że Kers nie jest zbyt potrzebny, więc na pewno nie będziemy się aż tam tak bardzo tym przejmować. Tam także używa się systemu D R S, ale system K E R S będzie potrzebny, myślę, tylko i wyłącznie na tą długą prostą. Myślę więc, że połowa tego K E R S-u spokojnie powinna wystarczyć. Jest Hamilton bardzo, bardzo blisko. No i czy będzie atakował z systemem D R S? Chyba jednak tak, ponieważ ta bardzo mała jest nasza przewaga nad Lewisem Hamiltonem. Sebastian Vettel traci sześć i sześć dziesiątych sekundy, tak więc bardzo, bardzo dużo. Nie ma tutaj szans raczej nas dogonić. No a Hamilton jest bardzo blisko. Będzie atakował od prawej strony Lewis Hamilton. Odpuści, jakieś części tutaj leżały. Więc czy żeby to były części jakiegoś kierowcy, który tam musi ewidentnie walczyć z, z jakimś przeciwnikiem. No szczerze przyznam, nie wiem, nie będę się tutaj wymądrzał, ponieważ, ponieważ niezbyt, niezbyt tutaj wiem, na czym, na czym to polegało. Ten prawy niezwykle ciężki zakręt, ponieważ bardzo blisko tutaj banda, ależ tutaj było teraz blisko. trzynaste okrążenie tego wyścigu. No wyścig myślę, że bardzo ciekawy, ponieważ no w pierwszy raz w historii zdarzyło mi się, że miałem dwie czerwone flagi. Nawet w Monako była tylko jedna, no i nawet nie było safety cara. W sumie w tym wyścigu także tego safety cara brakuje. Gdyby safety car wyjechał, byłoby niezwykle ciekawie, ponieważ ta cała stawka byłaby niezwykle ściśnięta i na pewno byłoby bardzo ciekawie, ale dziewięciu kierowców jedzie w tym wyścigu, tak więc bardzo, bardzo dużo kierowców odpadło. No i zobaczmy, czy Lewis Hamilton będzie atakował na tej długiej, długiej prostej, która mierzy prawie, prawie osiemset chyba metrów, jeżeli dobrze pamiętam. Jest system D R S w użyciu Lewisa Hamiltona, jest bardzo blisko Lewis i zobaczymy, jednak odpuścił. No, boi się Lewis tutaj zaatakować i tutaj delikatna strata Lewisa. My używamy system, system K E R S, tak więc bronimy się. No i ta przewaga, przewaga delikatnie, delikatnie się zwiększyła.
Tracisz sekundę na okrążenie do Hamiltona.
No nie jest to zbyt duża przewaga, bo Lewis naprawdę znakomite tempo. No ale my będziemy chcieli zużyć, użyć przede wszystkim wzbogaconej mieszanki paliwa pod koniec, pod koniec wyścigu. No i wtedy myślę, że spokojnie poradzimy sobie z Hamiltonem, który jedzie na pozycji drugiej. Jeżeli tak zakończyłby się wyścig, no to ja byłbym liderem tabeli Mistrzostw Świata. Byłaby przewaga nad Vettelem, myślę, około trzydziestu, może trzydziestu pięciu punktów. To by było naprawdę ciekawie. Ja muszę tutaj te punkty zdobywać, ponieważ kolejne wyścigi to wyścigi niezwykle trudne. Na przykład Wielka Brytania, Singapur, Spa, e, Włochy, Węgry. No to będą niezwykle ciężkie wyścigi, gdzie, gdzie będzie ciężko utrzymać znakomite tempo. Ja wiem już, jak będzie, ponieważ trenowałem na tych torach. E, dlatego będziemy starać się w tych wyścigach, w których możemy zwyciężać, e, ewentualnie stawać na podium. Hamilton chyba za daleko, aby zaatakować. E, tak więc tych punktów nie możemy w takich wyścigach, e, wyścigach tracić.
Uważaj, za chwilę tuż za tobą samochód stara się oszczędzać paliwo.
E, Hamilton chyba musi oszczędzać paliwo, tak więc jego tempo, jego tempo po prostu musi być dużo, dużo mniejsze. No a my za pewien czas będziemy dublować kierowcę, który jedzie przed nami. Prawdopodobnie jest to e, kierowca Caterhama albo Marushi, e, ponieważ e, bardzo słabe tempo tych kierowców, tak więc my kierowcę będziemy dublować na, myślę, jakimś szesnastym lub siedemnastym okrążeniu, no chyba że zwolni bardzo kierowca przed nami. E,
Masz tylko jedną sekundę przewagi nad samochodem z tyłu, jedną sekundę.
Jedna sekunda przewagi, tak więc myślę, że spokojnie będziemy mogli odjeżdżać Hamiltonowi, który oszczędza paliwo, więc nie udało mu się e, tutaj nas wyprzedzić. Tak jak mówiłem, jechał na wzbogaconej mieszance paliwa, a my dzięki temu zaoszczędziliśmy opony. No i możemy spokojnie Hamiltonowi powolutku odjeżdżać. E, to jest, myślę, bardzo, bardzo ważne, chociaż tutaj Hamilton jeszcze atakuje, jeszcze próbuje, e, jeszcze próbuje e, na pewno tutaj tą przewagę zmniejszyć, naszą przewagę zmniejszyć. No i będzie atakował Lewis Hamilton na pewno na tej długiej, długiej prostej. Będziemy bronić swojej pozycji, jest bardzo blisko Lewis Hamilton. No i czy zaatakuje? Jednak nie, jednak odpuszcza Lewis. No i to będzie naprawdę, myślę, ostateczna, ostateczna walka, ponieważ Hamilton odpuścił, popełnił błąd. No i ta przewaga jest już nasza dosyć duża, ponad sekundę. Tak więc jedziemy swoim znakomitym, optymalnym tempem.
Zaliczasz okrążenia trochę szybciej niż Hamilton, powoli zostaje z tyłu.
Mam nadzieję, że utrzymamy znakomite tempo, że, że tutaj będzie naprawdę już wszystko w porządku. E, mamy cały kers, tak więc możemy na prostej się spokojnie tym kersem bronić. Przed nami jest kierowca, e, który będzie dublowany, tak jak mówiłem w poprzednim okrążeniu. Jest to kierowca Caterhama, tak więc widzieliśmy ten zielony, zielony kolor. Czy to jest... E, e, czy to jest Chilton, czy to jest e, Van der Garde, jeżeli dobrze pamiętam. Nie znam, kurczę, za bardzo tych kierowców tych niższych zespołów. Znam nazwiska, ale mylą mi się czasami, e, kto w jakim zespole jeździ. Jest chyba Chilton i jeżeli, czy Pik. Pik chyba jeździ w Caterhamie. No szczerze nie chciałbym tutaj dać plamy, ale Van der Garde na pewno. I czy to jest kierowca, kierowca właśnie ten, o którym teraz mówię. Przewaga się powiększa, tak więc, tak więc spokojnie możemy podążać dwa pełne okrążenia do mety w wyścigu o Grand Prix Kanady, tak więc No nic, tylko nie popełnić błędu. Zobaczmy, kto jedzie przed nami. Myślę, że na tej długiej prostej ten kierowca powinien nas przepuścić. Dokładnie, dokładnie tak. Jest to Van der Garde, tak więc bardzo ładnie się Van der Garde zachował i przewaga to już trzy sekundy, tak więc zobaczcie, zaoszczędzone opony, e, zaoszczędzone opony na razie optimum, tak więc, e, tak więc jeszcze musimy troszeczkę, troszeczkę poczekać i czy będzie rekord, rekord okrążenia, przekonamy się, myślę, niebawem, aby tutaj głupich błędów nie popełniać. Cały czas ta, ta strata jest około dwie dziesiąte sekundy na jednym sektorze, chociaż ten pierwszy sektor nie jest zbyt dobry w naszym wykonaniu. Myślę, że drugi i trzeci sektor są całkiem, całkiem niezłe, więc musimy po prostu utrzymać tempo. dwie i siedem dziesiątych sekundy straty ma Lewis Hamilton, do niego ma straty około trzy sekundy, nawet nie trzy, dwie.
Zarządzanie paliwem stało na doskonałym poziomie w tym wyścigu. Świetna robota.
Sebastian Vettel, znakomicie utrzymujemy, jak widzicie, to paliwo, tak więc za chwileczkę zobaczymy, czy jest już plus jeden.
trzy plus do samochodu z tyłu, trzy plus.
Dzięki temu na pewno będziemy mogli sobie zobaczyć, czy, czy zdołamy, dokładnie tak, czy zdołamy uzyskać najlepszy czas okrążenia. Będziemy się starać, zaryzykujemy, jak to mówią, ryzyk fizyk. No ale zobaczymy, tutaj bardzo ładnie wejść w ten lewy, przepraszam, prawy, lewy zakręt, ta szykana, wzbogacona mieszanka paliwa, no i wyruszamy na ostatnie okrążenie wyścigu o Grand Prix Kanady. Będzie się działo na ostatnich okrążeniach. Myślę, że tam walka pomiędzy Hamiltonem a Vettelem będzie zacięta, chociaż ta przewaga Vettela jest, Hamiltona, przepraszam, jest zbyt chyba duża.
Zdobywa sporą przewagę nad Hamiltonem. Zaliczasz okrążenie o sekundę szybciej niż on, o całą sekundę szybciej.
Alonso czwarta pozycja, Vettel trzecia, Hamilton drugi, ja pierwszy. No i zobaczymy, czy będziemy w stanie tutaj utrzymać znakomite tempo wyścigu. Ta przewaga się powiększa, znakomite tempo, bardzo ładnie w sumie, ale nie ma rekordów. No i myślę, myślę, że powinniśmy jednak tutaj bardzo dobry czas wykręcić, jeżeli nie popełnimy błędu. Na ostatnich, ostatnich można powiedzieć metrach. Tutaj prawy niezwykle ciężki zakręt, bardzo ładnie weszliśmy w ten zakręt, tak więc, tak więc jest ok. Optymalnie, optymalnie paliwa, tak więc za chwileczkę musimy włączyć standardową, standardową mieszankę prawy, najwolniejszy zakręt, około siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, wyjeżdżamy na długą prostą. No i e, myślę, że e, czas powinien być delikatnie poprawiony, ponieważ nie popełniliśmy błędów. Ale najważniejsze jest, że zwyciężamy w wyścigu. Poczekajmy jeszcze ostatni, ostatnia szykana, ostatni zakręt, no i jest piękne wejście, więc kończymy wyścig o Grand Prix Kanady na pierwszej pozycji, więc jest! Brawo, pięknie! dwadzieścia pięć punktów i posłuchajmy naszego inżyniera wyścigowego.
Fantastyczny wyścig, gratulujemy wygranej, zyskujemy dwadzieścia pięć punktów.
Widzimy, ilu kierowców nie dojechało, nie dojechało do mety. Raikkonen jednak zdobędzie jeden punkcik. No a my naprawdę fantastycznie, fantastycznie to rozegraliśmy. Znakomita taktyka. Przecudowne, przecudowne Grand Prix, piekielne tempo.
Fantastyczny wynik, dwa razy z rzędu, nie do wiary!
trzydzieści punktów przewagi, więc po prostu miazga, miazga Lotusa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnym, w kolejnym wyścigu Grand Prix Wielkiej Brytanii. Niezwykle ciężki wyścig, ale będziemy starać się jechać jak najlepiej. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek, tym razem Wielka Brytania zawita, zawita, tak więc będzie ciekawie. Tam zawsze, zawsze dzieje się bardzo wiele. Gratulacje od Hamiltona, dla niego także wielkie brawa, znakomite tempo. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Formuły jeden. Cześć!